Historyczne przemówienie Joe Bidena. Marcin Chruściel, prezes Instytutu Nowej Europy, komentuje to przemówienie. No właśnie, czy to jest to przemówienie, czy to jest to, co chcieliśmy usłyszeć wczoraj?
Znaczy z pewnością prezydent Biden potwierdził właśnie tą rolę Stanów Zjednoczonych jako tego gwaranta bezpieczeństwa. No, usłyszeliśmy bardzo mocne, jednoznaczne wsparcie, ale przede wszystkim też zapewnienie o kontynuacji tej amerykańskiej pomocy, jeśli chodzi no, tutaj w szczególności dostarczanie uzbrojenia, ale też amunicji, która jest niezbędna do tego, żeby Ukraina mogła się bronić. I tutaj ja bym też doszukiwał się takiego sygnału wysłanego w stronę Rosji i, i Władimira Putina, gdzie no, prezydent Biden wielokrotnie odnosił się, nawiązywał właśnie, wymieniał nazwisko Putina, w jakiś sposób też odwołując się do jego orędzia, które odbyło się tego samego dnia trochę wcześniej, no, mówiąc, że to w żaden sposób, że w żaden sposób świat zachodni nie zagraża Rosji, że to Rosja zdecydowała się na tą agresję i ta wojna zakończy się, kiedy Rosja wycofa się z Ukrainy. Więc tutaj też doszukiwałbym się takiej furtki pozostawionej właśnie Władimirowi Putinowi, rosyjskim elitom, do tego, że jeszcze teraz no, mogą się wycofać, w sensie jeżeli wyjdą z Ukrainy, to ta wojna się zakończy, ale jednocześnie pojawiło się no, takie jasne zapewnienie i można powiedzieć też taka deklaracja, że te zbrodnie rosyjskie zostaną ukarane, że autorzy tych zbrodni zostaną rozliczeni. No, też po to, aby nie, nie pozwalać, nie dawać takiego przykładu, że, że tego typu zbrodnie, czyli właśnie no, zbrodnia też no, ludobójstwa, może jeszcze w Europie mieć miejsce, tak? Czy zbrodnie przeciwko ludzkości.
Zanim, zanim porozmawiamy o kolejnych naszych oczekiwaniach co do dzisiejszego szczytu Bukaresztańskiej Dziewiątki, to zapytam również o reakcję obywateli Ukrainy.
Mhm.
Wczoraj Ukraińcy e, również przyglądali się tej wizycie, ale przede wszystkim patrzyli na to, co się wydarzyło w Kijowie, byli pod wrażeniem. Patrzą na to, co wydarzyło się wczoraj w Warszawie, są również pod wrażeniem. Ale co więcej, czy to jest dla nich rzeczywiście takie zielone światło nadziei?
Znaczy, moim zdaniem tutaj rzeczywiście no, Ukraińcy czekali właśnie na to potwierdzenie ze strony no, głowy państwa, najsilniejszego mocarstwa światowego, że to wsparcie będzie kontynuowane. No bo nie oszukujmy się, że od tego w dużej mierze też zależą losy Ukrainy. I myślę, że to też no, było takie przemówienie, które miało właśnie podnieść morale wśród Ukraińców, także wśród ukraińskich żołnierzy, że oni mają po co walczyć, że ten ich opór, to ich poświęcenie nie idzie na marne. I było to też bardzo ciekawe, że no, prezydent Biden jasno powiedział, że jakimkolwiek państwom autokratycznym należy mówić po prostu nie, tak? I stawiać się. I ja tutaj też doszukiwałbym się pewnych podobieństw do tego przemówienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego z Westerplatte w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy on też mówił, że imperializmom nie należy ustępować. Także tutaj myślę, że też było takie nawiązanie.
Rzeczywiście tutaj są bardzo takie analogiczne te pewne momenty, natomiast już tak wizerunkowo to, co się wczoraj wydarzyło w Arkadach Kubickiego, było takie bardzo amerykańskie, prawda? Również oczywiście były tam kolory flagi polskiej, ukraińskiej, amerykańskiej, ale ten klimat trochę piknikowy, ta muzyka, to wejście Joe Bidena, to wszystko odbywało się w takiej dobrej atmosferze, co też może być elementem takiego pozytywnego nastawienia i, i też, co najważniejsze, witaj Polsko, dzień dobry Polsko, wspaniali Polacy. O czym to świadczy, takie ciepłe, te, te ciepłe przekazy Joe Bidena?
No na pewno to miało na celu no, trochę podnieść na duchu, prawda? Ponieważ no, już mamy rok od tej e, inwazji, <clears throat> więc no, tutaj prezydent Biden chciał trochę tak zachęcić, żeby jeszcze ten, ten wysiłek e, kontynuować, bo oczywiście no, to, to nie jest tylko kwestia tego, że Ukraina e, walczy i Ukraińcy się, się bronią i znoszą jakby no, te wszystkie, można powiedzieć, trudności związane e, z wojną, no ale również wszystkie inne państwa, prawda, tutaj na wschodniej flance NATO czy, czy w całej Europie odczuwają to, także jeśli chodzi o kryzys gospodarczy, kryzys energetyczny, e, jeśli chodzi też tutaj przede, przede wszystkim Polska, e, o to otwarcie się e, na, na przyjmowanie właśnie uchodźców wojennych, no więc nasze społeczeństwa też w jakiś sposób ponoszą trud tej rosyjskiej agresji i wydaje mi się, że prezydent Biden chciał właśnie w taki sposób zmobilizować nas wszystkich.
I docenić jednocześnie, prawda?
To na pewno podziękować, podziękować, że te wysiłki są dostrzegane, że no dzięki temu też Polska może liczyć na to amerykańskie wspwarcie, że możemy się czuć bezpiecznie. Myślę, że to też było bardzo, bardzo ważne, takie jasne podkreślenie tego faktu.
Dzisiaj Joe Biden oraz sekretarz generalny NATO wezmą udział w szczycie Bukaresztańskiej Dziewiątki, który odbędzie się właśnie, rozpocznie się po godzinie czternastej, ale przed chwilą widzieliśmy obrazki już delegacje z innych państw powoli przyjeżdżają do Belwederu. Wcześniej będą też spotkania w zamkniętym gronie. Podczas tego spotkania ma powstać wspólna deklaracja państw wschodniej flanki NATO. Na co liczymy? Jakie decyzje zostaną dzisiaj podjęte?
Mhm. <clears throat> Znaczy, no w moim przekonaniu tutaj na pewno ma być y, opracowany taki plan obrony y, właśnie tutaj na wschodniej flance NATO y, w przypadku jakiegoś potencjalnego, no, można powiedzieć, rozlania się tego konfliktu y, i w przypadku, kiedy doszłoby do jakiegoś potencjalnego naruszenia też właśnie no, terytorium państw NATO. Ja myślę, że te przywódcy właśnie państw bukaresztańskiej dziewiątki no, oczekują jakichś konkretnych, można powiedzieć, planów działania, co się stanie, jeżeli no, sytuacja się wymknie spod kontroli i no, terytoria naszych państw zostaną zaatakowane. Myślę, że to na pewno też no, wzmocni to poczucie bezpieczeństwa. Myślę, że też będzie to takie spotkanie przygotowawcze przed tym planowanym szczytem NATO w Wilnie, który, który odbędzie się na wiosnę. I myślę, że tutaj też no, jest, są te, takie rozmowy konsultacyjne, prawda? Także no, jest to pewnego rodzaju też forum dialogu właśnie między państwami, które są najbardziej w tym momencie zagrożone, aby one także mogły no, uzgodnić, tak, swoje stanowiska, aby mogły zadecydować, jakie są plany wzmocnienia tego regionu.
Mhm. To zapytam o Węgry, bo w tym szczycie wezmą udział też Węgry, prawda?
Mhm.
Jak dzisiaj, czy my musimy w ogóle przekonywać Węgry do współpracy? Jak to jest w końcu z tymi Węgrami? Ponieważ tutaj też i dziennikarze mówią o tym, że Węgry bardzo często rzeczywiście na początku są przeciwne pewnym pomysłom, ale koniec końców ostatecznie um, decydują tak jak kraje europejskie. Um, jaka dzisiaj jest postawa Węgier wobec Ukrainy i wobec Rosji?
Mhm. Znaczy, no, ta postawa węgierska wobec Ukrainy jest bardzo, bym powiedział, ambiwalentna. I tutaj rzeczywiście momentami można odnieść wrażenie, że Węgry są takim trochę koniem trojańskim Rosji, ponieważ no, wielokrotnie na forum Unii Europejskiej no, Węgry trochę blokowały albo opóźniały przyjęcie sankcji, przede wszystkim jeśli chodzi o sankcje te energetyczne właśnie na Rosję, także jeśli chodzi o kwestię pomocy finansowej dla Ukrainy. I koniec końców rzeczywiście no, Węgry wyrażały zgodę, ale dopiero wtedy, kiedy były no, postawione już pod ścianą i kiedy była ta presja, że jeżeli Węgry się nie zgodzą, to pozostałe państwa członkowskie i tak przyjmą te sankcje no, okrężną drogą, prawda?
Mhm.
Czy też ta pomoc będzie świadczona Ukrainie też jakimiś mechanizmami no, trochę mm, międzyrządowymi. Więc no, tutaj Węgry starają się po prostu cały czas mieć jakiś kanał dialogu z Rosją. Oczywiście musimy pamiętać, że są no, w dużej mierze też zależne energetycznie od Rosji. Też, no, można powiedzieć, zdecydowały się Węgry na to, żeby to rosyjska technologia atomowa była na Węgrzech rozbudowywana. I, i też no, tutaj są te powiązania zarówno właśnie energetyczne, finansowe, więc no, Węgry są w takiej trudnej teraz sytuacji, że, że być może no, też w jakiś sposób są pod, pod naciskiem ze strony Moskwy.